Czy marznąłeś kiedyś w aucie, czekając, aż w końcu zacznie grzać? Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta enimo.net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Teraz przejdźmy do konkretów, abyś już nigdy nie musiał drżeć z zimna. Zacznijmy od pierwszego, fundamentalnego kroku. Ruszaj od razu po odpaleniu, ale rób to z wyczuciem i delikatnie. Zamiast bezczynnie czekać, aż silnik rozgrzeje się na postoju, co jest nieefektywne i wolne, zacznij jazdę w spokojny sposób, ponieważ to właśnie pod niewielkim obciążeniem jednostka napędowa najszybciej osiąga optymalną temperaturę roboczą. Po drugie, aktywuj wewnętrzny obieg powietrza natychmiast po uruchomieniu silnika. To sprytne posunięcie sprawi, że system grzewczy będzie recyrkulował i ponownie podgrzewał powietrze już znajdujące się we wnętrzu pojazdu, zamiast nieustannie zasysać lodowate masy z zewnątrz, co drastycznie skraca czas potrzebny na osiągnięcie komfortowej temperatury. I na koniec trzeci sekret. Nie włączaj wentylatora ogrzewania na pełną moc od razu. Gdy silnik jest jeszcze zimny, z nawiewów wydobywa się wyłącznie mroźny podmuch, który tylko nasila uczucie chłodu w kabinie. Daj mu chwilę, pozwól silnikowi nieco się rozgrzać, a dopiero potem stopniowo zwiększaj siłę nadmuchu, czerpiąc z ciepła, które już się wytworzyło. Jeżeli zgadzasz się ze mną, daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedziało się o tych prostych trikach i mogli cieszyć się ciepłem w swoich autach szybciej. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.